Witam w moim pierwszym odcinku, gdzie będziemy grać w Last Chaos. Pierwsze trzeba się zalogować. Jest, gram na Destiny, jak już sam mówiłem. Gram Szelmą, troszeczkę was ominęło, więc różnica 46 level, 17. To co? Startujemy, troszeczkę was ominęło, bo mi się skiepściło nagranie, w ogóle nic się nie zapisało, nie było głosu, ciemny obraz, ale nic. Naciskamy I, mamy ekwipunek, inventory. Możemy powrzucać na pierwsze level rzeczy. Dużo osób już grało w to, więc znacie troszeczkę. Pójdziemy do mistrza tytanów. M mamy mistrza Szelm, przepraszam. M mamy mapę. Najeżdżamy i ten. Pominęliśmy. Mamy dużo PU, czyli punktu umiejętności 527. Tu jest PS, więc nie zdziwcie się. Z Power 120, tu jest Power 59, 120. 145. Tu jest lepsze, a muszę mieć. To muszę mieć Sweet Bash, dobra. To dawać maksymalnie. Jest. To dawać maksymalnie. Jest. To dawać maksymalnie. Jest. Jeszcze to jest w dungeonach, nie. Tam 20. To też muszę sobie ćwiczyć. O lol. 170 level, ale to jest bardzo dobre. Ja. To jest na atak. To jest na krytyki. To jest, mówi o czym wam mówiłem tam, co się zepsuło. To też możemy. Krytyki dla szelmy są bardzo ważne. Chyba najważniejsze. To jest szybkość. Szelma ma dużą szybkość. Dobra, no zbieramy dalej. Dam sobie, zjedziemy jeden niżej. Tu dam sobie umiejętności. Please T. Szelma musi ulepszać krytyki, które są na dexterity. To jest siła, to jest strength. Nie wiem, <laughs> kurde, strength. Nie wiem, tak jak normalnie się tu wymawia. To jest siła to na tytana i rycerza.
Inteligencja będzie na czarodziejkę i cienia. I zaklinacza chyba też nie wiem. Konstytucja on będzie dla kurde. Nie no. Dla chyba zaklinacza. Właśnie tu nie jestem pewny. I na pewno dla uzdrowicielki. Ja gram szelmą. Dobra. Mam jakąś misję, o co w tym chodzi. A zobaczymy. Może przypadkowo nam się uda. Tutaj sprzedamy rzeczy, które dropnęliśmy w nieudanym odcinku. Tu się dużo kasy zdobywa strasznie, więc na początku niby się mało wydaje, a potem jak będziemy mieć 40 level, to jak pójdziesz na jedną taką wyprawę, co przedtem byliśmy, to wracasz aż po około 5 do 6 milionów kasy. To masz takie rzeczy, że właśnie muszę sobie mistrza znaleźć. To jest na 16, to jest na 21. Czekajcie chwilę, napiszę do mojego kolegi, ile jest. Coś tam pisał, więc... Grabs. Gracz. Kolega mi mówił, że muszę zrobić bloka na 20 levelu, by zdobyć 80 KPU, a na tamtym nie zrobiłem tego, więc teraz mam nowe konto. Szelmę. Dobra, i to jest cała prawda mojego tytana w 46 levelu. Coś jeszcze mamy? Dla niego mamy. Wiesz co?
To jeszcze mówię, sprzedamy i zaraz pogramy na tamtej postaci. Sprzedamy wszystko, więc i przenosimy się na drugie konto. Na 46 levelu. Sprzedamy tylko itemy. Więc to jest już wszystko. Dzięki, cześć.